I przechodzimy do tematu grupy This Cold, grupy, którą z pewnością pamiętacie chociażby z Zimnego Frontu, bo mieliśmy z nimi styczność po raz pierwszy 2 lata temu przy okazji Castle Party, 2 edycje temu. Wtedy to spotkałam się z członkami tego zespołu i przeprowadziliśmy krótki wywiad, krótką rozmowę, która później pojawiła się w Zimnym Froncie. Przy okazji graliśmy ich muzykę, ich utwory, które spotkały się z waszym bardzo ciepłym przyjęciem. No i proszę bardzo, minęły 2 lata, sporo się zmieniło. Co dokładnie się zmieniło, co wydarzyło się od tamtego czasu w zespole This Cold i jaki nowy materiał zostanie już za kilka chwil wydany, bo to, no o tym, kiedy to dokładnie będzie, jaka to dokładnie data, to za chwilę sami usłyszycie, ale mogę wam powiedzieć, że to już niedługo, już niedługo pojawi się premierowy materiał właśnie od This Cold. I za chwilę między innymi o tym, jak ta płyta, a płyta nazywa się Hollow, powstawała, opowiedzą nam, mi i wam, moi drodzy słuchacze, Darek i Agata z This Cold. Na początek posłuchamy o tym, jak płyta powstawała i mniej więcej w jakim będzie klimacie, co będzie się na niej zawierać. A cała wypowiedź Darka i Agaty będzie poprzeplatana z premierowymi utworami od This Cold, czyli to będzie emisja zupełnie przedpremierowa, wyjątkowa. Myślę, że naprawdę warto się wsłuchać i w treść całej opowieści na temat płyty Hollow i właśnie w te nowe utwory. Już oczywiście mam za sobą przesłuchanie tych utworów i muszę wam powiedzieć, że naprawdę warto się wsłuchać. Jeśli jeszcze nie słyszeliście żadnego z nich, bo wiem, że pojawił się teledysk, więc coś tam można było już usłyszeć, ale jeśli jeszcze nic nie słyszeliście z nowego materiału od This Cold, to powiem wam, że trochę się pozmieniało. No i myślę, że pozmieniało się na plus, bo piosenki są naprawdę wyjątkowe, mają zupełnie nowy klimat, zupełnie niepowtarzalny klimat, ale pojawi się też coś, co zostało wydane już wcześniej, ale pojawi się w nieco nowej odsłonie. To będzie utwór, który już kiedyś w Zimnym Froncie się pojawił, ale teraz zostanie zaprezentowany w nieco nowym wydaniu, w takim wydaniu, w jakim pojawi się właśnie na Hollow. To tyle z zapowiedzi. Zostawiam Was teraz z Agatą i z Darkiem i na początek posłuchajmy, jak powstawała nowa płyta This Cold.
Hollow, no chcąc nie chcąc stała się to płyta bardzo przekrojowa. No z racji chociażby tego, że materiał na nią powstawał przez dobrych kilka lat. Obejmował spokojnie, mogę powiedzieć, okres jeszcze, kiedy tworzyłem w Cabaret Grey. Te numery gdzieś tam zostały przeniesione siłą rzeczy do This Cold i troszkę oczywiście przearanżowane. No i powiem szczerze, ciężko byłoby mi zaszufladkować tą płytę w jakimś konkretnym nurcie muzycznym, gatunku, tak jak to robią często słuchacze, czy nawet my muzycy dla pewnej wygody. Poprzednia płyta była ewidentnie na dotarcie się. Hollow zostało zrobione no, tak jakbyśmy chcieli, od pierwszej półnutki do ostatniej ćwierćnutki. No a Deeper Grey to jednak miało jeszcze jedną wadę, którą często zgłaszali nam słuchacze. No była oczywiście za krótka, <laughs> ponieważ to była epeczka, która miała dosłownie 5 numerów.
jako przedsmak albumu, na który, no, patrząc w perspektywie, trzeba było jednak troszkę poczekać.
Darek Leszy bardzo silnie starał się tą muzykę wdrożyć w jakieś ramy określone z terminem cold wave, czy tam jakiś gotyk, czy coś takiego. A myślę, że z czasem ta muzyka nabrała takich innych kolorów spowodowanych tym, że po prostu każdy z nas słucha czegoś innego, każdy z nas inspiruje się innymi rzeczami, inne rzeczy chciałby odwzorować w swojej muzyce i każdy dołożył jakąś swoją cegiełkę. Skład się zmieniał, były tam zawirowania składowe, ale w końcu wyodrębniliśmy jakiś taki styl, który można nazwać stylem This Cold i to jest najważniejsze chyba. Chyba tak się stało.
All I wanted, all I need, now and when I was a kid, seems to be nothing, meaningless at all. Empty cards on the empty wall. Oh, do you know? Oh, do you know? All my nightmares, all my fear, with my years they disappear. Believe in nothing, I've got no faith. To start all over is too late. Oh, do you know? Oh, do you know? I was hoping for another day, but illusions passed away. I've got nothing, nothing I am, and it will always be the same.
Oh, do you know? Oh, do you know? So please stop it asking why. All we do is live and die. Seize the day that you have, knowing about your birth and death. Oh, you should know. Oh, you should know. Oh, do you know? Oh, do you know? Oh, do you know? Oh, do you know?
I jak wam się podobał nowy utwór od This Cold, czyli Do You Know? Robi wrażenie, prawda? Jak pierwszy raz usłyszałam tą piosenkę, to gdyby ktoś mi powiedział, że to This Cold, to zupełnie bym nie poznała, bo styl zupełnie inny od tych poprzednich nagrań, ale naprawdę wyjątkowy. I to jest, przynajmniej z tych utworów, które zdążyłam wysłuchać z nowej płyty, to jak na razie to mój faworyt, dlatego pojawił się już na początku, bo piosenka zdecydowanie wyróżniająca się, zdecydowanie warta zapamiętania i zostająca w głowie. Przy okazji polecam teledysk, bo właśnie do tego utworu już pojawił się klip, który jest do obejrzenia. Znajdziecie na Facebooku na przykład właśnie grupy This Cold.
I wracamy do wypowiedzi Agaty i wypowiedzi Darka. I za chwilę posłuchamy między innymi o tym, czy to, że członkowie zespołu mieszkają w różnych miejscach, bo to właściwie jest takie rozstrzelenie nie tylko po kraju, ale i po różnych krajach, czy to, że mieszkają w różnych miejscach, miało wpływ na pracę nad płytą? W sumie to dosyć oczywiste, że zapewne miało, ale jaki wpływ konkretnie? Potem posłuchamy o planach koncertowych, bo tych koncertów szykuje się już sporo. No i właśnie będzie też jeden wyjątkowy koncert, bo koncert na Castle Party w tym roku. This Cold pojawili się tam 2 lata temu, no i proszę bardzo, w tym roku wracają i zagrają ponownie. O tym też będzie też o tym, co zmieniło się przez te 2 lata od naszej ostatniej rozmowy na Castle Party 2 edycje temu. I jeszcze pewnie garść ciekawostek, także gorąco zachęcam, żebyście zostali z Zimnym Frontem i wysłuchali tej wypowiedzi. I tak jak mówiłam wcześniej, wypowiedź będzie przepleciona premierowymi utworami, przedpremierowe ich odsłuchanie w audycji Zimny Front i pojawi się znane Wam już dobrze Universe, ale w nowym wydaniu. Dodatkowo pojawi się Hollow i pojawi się I Need You, czyli 3 utwory z nowej płyty pomiędzy wypowiedziami Darka i Agaty. Myślę, że to jest już wystarczająca zupełnie zachęta, żeby zostać i wysłuchać, także zostańcie ze mną i zamieniamy się w słuch. I na początek to, jak odległość między muzykami wpłynęła na powstawanie płyty.
Pracy jako takiej nad płytą nie utrudniało, utrudniało to raczej taką normalną egzystencję, jak mamy się spotkać na koncerty i tak dalej, to ja muszę przyjechać na przykład z Irlandii, reszta chłopaków jest w Legnicy, jeden członek zespołu, nasz basista, dojeżdża z Wrocławia, bo tam ma uniwersytet, czy tam uczelnię, politechnikę, przepraszam. I nad płytą pracowaliśmy dosyć sprawnie, umówiliśmy się na kilka terminów, te kilka terminów zostało zrealizowanych, tam były pewne opóźnienia ze względu na to, że zmienialiśmy basistę. Dosyć przykra sytuacja wyniknęła i musieliśmy zmienić jednego członka zespołu, natomiast Krzysztof się sprawdził doskonale w tej roli i nadrobił wszystko cały czas, jaki straciliśmy przy nagraniu tej płyty na perturbację z basem. A poza tym wszystko zrobiliśmy w terminie, i jaki sobie ustaliliśmy. Potem, bo terminów było kilka, ale udało nam się to wszystko dopiąć i 3 kwietnia będzie premiera, na którą długo czekaliśmy i się odbędzie.
Things in my blood, loss of generations, title of self-appointed God in This morbid nation, figment of God imagination, handmade paradise, drawn into perfection. Universe in pocket size. Universe in pocket size. Utopian golden cage, one common illusion. Human power at the edge of confusion. A big civilization of indifference, full disintegration and bitter end. And in bitter end.
Faces made of plastic, synthetic behavior. It is so fantastic to be your own savior. Forgotten love stories, disrupted abortion, another taxi's mechanized motion.
With highest precision, solid constant order, greatest macrovision, problem of the border.
No to Agatka, opowiadaj, gdzie będziemy grali te koncerty.
2 kwietnia gramy w Tychach, 3 kwietnia we Wrocławiu, 22 W Legnicy, natomiast 14 maja odwiedzimy naszą stolicę.
Myślę, że jeszcze kilka koncertów się pojawi w pierwszej połowie roku. To będzie taki pewnie wzmożony dla nas okres aktywności. Zespół koncertuje tyle, ile możemy z racji właśnie odległości, która nas dzieli. Natomiast nie możemy oczywiście zapominać o festiwalu Castle Party, który zawsze jest jakimś wydarzeniem przełomowym dla nas. Wystąpimy już drugi raz na festiwalu i jesteśmy z tego powodu bardzo, bardzo dumni.
I see the end of time, all things round and coming down. My footprints have disappeared. I feel the end is near.
Wiesz co, doskonale też pamiętam naszą rozmowę 2 lata temu, tuż po festiwalu Castle Party. Schodziliśmy ze sceny, a ty tam już czekałaś i z dyktafonem i dopadłaś nas w największych nerwach, największym stresie. Pamiętam tą rozmowę i powiem ci, że gdybyś mi wtedy powiedziała, że nastąpią tak duże zmiany w zespole This Cold i gdybyś mi wtedy powiedziała, <laughs> że płyta ukaże się dopiero 2 lata później, no to pewnie bym powiedział, że nie, to niemożliwe. No ale stało się jak się stało. Zmiany olbrzymie w zespole. W zasadzie prościej powiedzieć, co się nie zmieniło w This Cold od ostatniego występu na Castle Party, a nie zmieniłem się ja i Agata. To znaczy personalnie na pewno się zmieniliśmy, ale gramy na tych samych pozycjach, mówiąc już <laughs> terminologią sportową. Pożegnaliśmy się od ostatniego występu na Castle Party z naszym wieloletnim basistą, którego z tego miejsca serdecznie też pozdrawiam. No, pożegnaliśmy się też z drugim gitarzystą, pożegnaliśmy się też z Perku, no właściwie to o tym to nie ma sensu opowiadać. No na miejsce tych panów przyszła nowa ekipa bardzo sprawnych muzyków, z którymi już zdążyliśmy się dotrzeć przez ostatnie pół roku grania wspólnych koncertów. Jakby oni też odpowiadają za kształt płyty. Nasi nowi muzycy mieli bardzo duży wkład w tworzenie jakby całości płyty, w etapy realizacji, począwszy od nagrania, skończywszy na miksie płyty, także This Cold ma teraz zupełnie nową jakość i to jest słyszalne zarówno na płycie, jak i na koncertach.
No i tak już podsumowując tą naszą przydługą wypowiedź, serdecznie Wam dziękujemy za słuchanie naszej muzyki, za obecność na koncertach i dziękujemy prowadzącej audycję Zimny Front za możliwość opowiedzenia kilku słów o naszej płycie. Z informacji technicznych płyta ukazuje się nakładem Mirror Fabric Productions. Będzie można ją kupić na stronie internetowej, a na pewno do tego dotrzecie, jak to zrobić. Pozdrawiamy Was chłodno. Trzymajcie się.
So many times I've told you what I'm going through. So many times I've told you I need you, oh, oh. So many times I've claimed I understand your way. And I will do everything you ask me to, ask me to. I will do everything for you. Many bones I break. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. I will do everything for you. Many vows I take. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. So many times I've told you what it means to me to be so independent, like before, like before. So many times I've shown you things that I can't see, and I'll be open-hearted even more, even more. I will do everything for you. Many vows I break. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. I will do everything for you. Many vows I take. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.
So many tears I shed into your sleep. So much grief I shown you, just a while, just a while. So many smiles I sent you, smiles that you believe. And you be open-minded to it all, to it all.
Cześć, tu Agata z zespołu This Cold. Zapraszamy Was do zapoznania się z naszą nową płytą długogrającą pod tytułem Hollow. Jednocześnie pozdrawiamy słuchaczy Zimnego Frontu w Radio Centrum. Niech noc będzie z Wami.
98,2 FM. Tu Radio Centrum.